Witajcie wszyscy ponownie w naszej przygodzie Ultimate Team w FIFA 15. Dzisiaj kończymy tą nieszczęsną Ligę szóstą, gramy wszystkie cztery mecze, które zostały nam do końca. Sezon w większości zepsuty przez serwery EA, niestety dwa razy przegraliśmy 3-0, tylko dlatego, że rozłączało nas w trakcie spotkania w jednym meczu 1-1, w drugim 5-2, na 10 minut przed końcem w jednym, w 90 minucie w drugim spotkaniu nas rozłączało. Przegrywaliśmy 3-0 oba te spotkania, bo jasne, że wyszliśmy sami z meczu, prowadząc 5-2. No ale już zostawmy to za sobą. Grajmy dzisiaj o utrzymanie w lidze numer 6, żeby przyatakować w następnym sezonie awans do Ligi 5. Dwóch zawodników potrzebowało pilnie karty kondycji, Kabeja i Wanyama dostali takową kartę, żeby w środku pola jakoś to wyglądało. Pierwszy rywal, skład, mieszanka, poplątanie z przeplątaniem i nie wiem z czym jeszcze. Na lewej stronie Salpintilis, Grek, napastnik. Mamy tutaj Ramosa, mamy Welbecka, mamy Kabeję, mamy Alexa Oxlade'a Chamberlaina. Dużo zawodników, których my już w grze testowaliśmy. Dziewiąta minuta meczu, pierwsza akcja naszego rywala, Ramos wpada rozpędzony w pole karne, <clears throat> no i jak widzicie, zaczęło się to wszystko bardzo, bardzo, bardzo źle, ale nie poddawaliśmy się. Ten odcinek to była walka, walka do końca. Jak widzicie, tutaj piękne, piękne strzały naszych zawodników, ale wszystko bronił Howard. Zresztą Howard w tym spotkaniu, no tutaj nie musiał interweniować po strzale Gibbsa, ale Howard naprawdę to jest nasz przyszły bramkarz. Mam nadzieję, że niedługo uda nam się Howarda sprowadzić do naszego klubu. Kolejna akcja naszego rywala, piękne dośrodkowanie, Ramos po raz kolejny w tym meczu znowu zjada siatkę, 2-0 dla naszego rywala. Kolejna sytuacja, no jak widzicie, ten mecz niedobrze się zaczął, była 44 minuta, wpadł Welbeck w pole karne i nie wiem, jakim cudem nie ma 3-0, zobaczcie statystyki. Tylko dwa celne strzały z naszej strony. Ogólnie w pierwszej połowie nie działo się nic ciekawego z naszej strony. Wszystko było bardzo słabo toczone, rywal prezentował się dużo, dużo lepiej od nas i praktycznie tylko cudem nie przegrywaliśmy w tym meczu wyżej niż 2-0. Zmiany w naszym składzie, no bez zmian tutaj czułem, że nic nie dam rady zrobić. Wszedł Welbeck, wszedł Alex Oxlade-Chamberlain i zobaczyliśmy na placu również Barclaya za Kabeję. Takie trzy zmiany zaproponowałem i liczyłem na to, że chociaż wyciągnę remis w tym spotkaniu, żeby gdzieś tam łapać te punkty w tych czterech spotkaniach i awansować. Ach, awansować chciałbym, utrzymać się w lidze numer 6. Rzut karny dla naszego zespołu, bardzo brzydko faulowany. Ross Barkley przy strzale prosto w Howarda. Rzut karny oczywiście podszedł Stefan Jovetic, który strzelił. Na 22 minuty przed końcem spotkania strzelił Stefan Jovetic bramkę na 2-1 i wierzyliśmy w to, że w tym meczu na pewno nie przegramy. Welbeck, piękny rajd Welbecka, wpadł w pole karne. Welbeck spokojnie, tam na dole ekranu zobaczył Jovetica, wiem, wiem, sweaty, ale tam i tak byłby rzut karny, ponieważ Howard faulował danego Welbecka, co jesteście w stanie teraz pewnie zobaczyć.
No nic, Sweaty, wiem, takich goli się raczej nie zdobywa, ale mamy nóż na gardle, musimy zdobywać punkty, musimy wygrywać, więc dlatego właśnie stwierdziłem, że Welbeckiem podam na puste pole do Joveticia, który nie miał problemu z spakowaniem piłki do bramki. Dwie bramki w tym meczu Joveticia, naprawdę gościu jest niesamowity. Łapiemy punkcik i jeszcze wierzymy w awans. Czemu ja tak z tym awansem walę? Tak ze wszystkich lig żeśmy awansowali od razu, a tu ja bym chciał awansować. Gramy o utrzymanie, nie awansujemy. Tarnobrzeg. Tarnobrzeg, dobrze widziałem? Tak? Tarnobrzeg, tak właśnie, Tarnobrzeg. Gramy z Polakiem. Chyba pierwszy raz, tak, jestem pewny w 100%, że gramy z kimś z Polski. Mamy Chicharito, Javiera Hernandeza, mamy Diego Alvesa na bramce, mamy Mirandę, więc skład bardzo, bardzo fajny. Zaczęło się już w 10 minucie naszą akcją. Jovetic wpadł w pole karne i... No i nie wiem. Nie wiem, dlaczego Jovetic tego nie strzelił, lewa noga jego gorsza, więc jestem w stanie gdzieś zrozumieć to, że nie trafił. Kolejna akcja naszego teamu, ładnie Jovetic z Welbeckiem pracuje. Wpuściłem Welbecka na boisko za Vargasa, no i jak widzicie, no nie pomyliłem się, Welbeck gdzieś chyba jest lepszym zawodnikiem niż Vargas. Ściągałem tego Vargasa z wielkimi nadziejami, ale zobaczcie, Welbeck siedzi na ławce, a kiedy go wpuszczam, to w poprzednim meczu dał nam dużo, teraz znowu nam daje, więc myślę, że Welbeck no na stałe zagości w naszej jedenastce. Kolejna akcja, piękna asysta, chyba Wanyamy, tak, Wanyama z czwórką, asysta do Joveticia i który to już gol w tym odcinku Joveticia, on oczywiście pokazuje dopiero teraz, że tutaj jest i strzela na nas bramkę, mimo że w pierwszym meczu strzelił aż dwie. Objęliśmy prowadzenie 2-0. Było to bardzo pozytywne, bo te 3 punkty były naprawdę na wagę złota. Rywal tutaj, jak widzicie, popełnia błąd, zły wyrzut, potem złe wyprowadzenie piłki, strata jej, Jovetic po raz kolejny, piękne podanie chyba Welbecka. Tak, Danny Welbeck zalicza genialną asystę, a Jovetic po raz kolejny strzela bramkę. Prowadzimy 3-0 w 31 minucie i tu już byłem niemal przekonany, że w tym meczu będą 3 punkty i nie zaliczymy porażki w pierwszych dwóch spotkaniach tego odcinka. Welbeck pięknie tutaj wysunął, kolejna asysta Welbecka, genialnie mu się gra z Joveticiem, fantastycznie razem współpracują. Jovetic piąta bramka chyba w tych dwóch meczach, widzicie, przewaga do przerwy była naszego zespołu, no dosyć znaczna, 4 strzały w światło bramki i 4 gole. Tutaj nie wiem, co się stało, tu powinien być faul, a potem moja obrona w ogóle nie ruszała się do piłki. Nie wiem, dziwny przywilej korzyści, dla mnie dziwna sytuacja, nie mogłem jakoś powstrzymać tej akcji. Miranda o dziwo na środkowym napastniku przez chwilę grał. No i 5-1 w tym momencie. Raheem Sterling, genialny zawodnik. Naprawdę, jak mi się tutaj gra Sterlingiem, to nie mam słów. No przeszedł wszystko, widzicie, i taka piękna bramka by była, ale się nie dało. Druga akcja Sterlinga chwilę później. Czarowałem, jak tylko potrafiłem, ładna ruletka Sterlinga, przełożenie i rzut karny, zmiażdżył mnie i Turaspę. No zmiażdżył małego filigranowego Sterlinga. Rzut karny oczywiście podszedłem do tego karnego Joveticiem, jako że no jest to zawodnik, który naprawdę sieka wszystko, Jovetic, no i bardzo spokojnie, jak widzicie, bramka Joveticia na spokoju. W tym meczu już większych emocji nie było, ponieważ byłem pewny, że ten mecz wygram, mimo że oczywiście szacunek do rywala jak najbardziej jest. Po prostu w tym meczu byłem lepszy.
I wygrałem to spotkanie. Ostatecznie, jak widzicie, Jovetic 5 bramek w tym spotkaniu zdobył Stefan Jovetic. Łącznie to jego siódma bramka w tym odcinku, licząc dwie z pierwszego spotkania. Joveticem gra mi się wspaniale, polecam wam Jovetica, jeżeli macie jakiś tam skład z BPL, odłóżcie sobie te 5000 coinsów, już chyba 4,5 nawet na peceta, nie wiem jak z innymi konsolami i naprawdę warto pobawić się Joveticem, bo jest genialny. Jak widzicie, dwa mecze do końca sezonu, wystarczą 2 punkty, aby się utrzymać w tej lidze. Liczyłem na to, że już w tym meczu sobie zapewnię utrzymanie i te kilka tysięcy końców i już będę miał reset w głowie, nie będę pamiętał o tym sezonie, który został troszkę zepsuty, tak jak mówiłem wcześniej, przez serwery EA. Nasz trzeci rywal w tym odcinku, skład bardzo fajny z Bundesligi. Mamy Adriana Ramosa po raz kolejny, mamy, <clears throat> przepraszam, Draxlera, mamy Sydneya Sana tak, Sydney Sun to był, tak, Sydney Sun. Sydney Sun? Tak, na pewno Sydney Sun. Na skrzydle, więc ładne tutaj skrzydła naszego rywala i dobry napastnik. Było na początku bardzo wyrównanie, ja nie wiem, dlaczego tutaj takie centry mi się <laughs> Joveticem zdarzały niecelne. Było wyrównane spotkanie, chodziło mi o to, że gra zamykała się w środku pola, bo do 30 minuty się nic nie działo, ale Arnautowicz w 32 minucie zrobił to. Strzelił bramkę, 1-0 prowadziłem, wytykał tutaj publiczności, że to on strzelił bramkę. W tym momencie prowadziliśmy 1-0, było 20 minut do końca pierwszej części gry i dobrze to się wszystko toczyło, bo jeżeli ten mecz byśmy wygrali, już byśmy mieli awans. Patrzcie, znowu awans. Byśmy mieli utrzymanie w kieszeni, nie zabijcie mnie za ten awans. Chociaż ten awans to odwlekamy i tak kilka dni. Zobaczcie, jakie tu przyjęcie Kabei było. No genialna akcja, proponuję cofnąć. Kabeja przyjął piłkę w sposób niesamowity. Mamy przewagę nad rywalem, mamy ogromną, ale tylko jedna bramka strzelona, więc to nie można być niczego pewnym, bo jedna przypadkowa akcja mojego rywala, patrzcie na ekran, jedna przypadkowa akcja mojego rywala i naprawdę, no może być 1-1 z dupy. O, kurde, wykrakałem, cholera, jak to się stało. No, bramka żałosna, nie ukrywajmy tego, cała FIFA zaprezentowana w jednej akcji, przebiegł całe boisko i strzelił bramkę. Tutaj liczyłem, naprawdę liczyłem na karnego, liczyłem, że będzie wślizg albo jakieś wejście głupie mojego rywala, było ono. Rzut karny, oczywiście podszedł Jovetic w punkt, to jest trafienie w punkt, tego się nie da obronić. Stefan Jovetic 2-1 i po raz kolejny uwierzyłem w to, że to jest ostatnie spotkanie w tym odcinku i w tej lidze. Jovetic po raz kolejny pokazuje, że jest tutaj i strzela do nas bramkę. Prowadziliśmy 2-1 od 61 minuty gry. No ale tak, no teraz też patrzcie na ekran, bo to też będzie bardzo ciekawe. Maksim, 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 Maksim. 2-2. No i jeszcze Kalma. Oczywiście priorytetowo gościu musiał mnie skalmować, ponieważ jest graczem lepszym. No, wydryblował całą moją drużynę. Nie mówię, że nie, ale ja tu się staram jakieś ładne akcje tworzyć, a rywal takimi właśnie akcjami Mnie dominuje, jak widzicie, Ramos strzelił chwilę później bramkę i wypina mój rywal do mnie dupę, bo jestem słabym graczem i stwierdził, że nie jestem niewarty tego wszystkiego. Ale Jovetic, no od czego ja mam w drużynie Jovetica? Ósma bramka, dziewiąta, nie wiem, już się pogubiłem. Jovetic w tym odcinku, całym tym odcinku jest genialny. Ostatnia akcja mojego rywala w tym meczu, powinienem ten mecz przegrać, ale król uratował nam jeden punkt w tym spotkaniu. Tylko dzięki królowi mamy w tym meczu remis. No tutaj Welbeckiem mogłem już postawić kropkę nad i w 90 minucie, ale dany Welbeck nie przelobował rywala w taki sposób, jakbym chciał, żeby on przelobował niestety. Musieliśmy rozegrać czwarte, ostatnie spotkanie na dzisiaj. Nie byłem... Coś mi tutaj dzwoni. Przepraszam was bardzo, nie spodziewałem się, że będzie mi tutaj coś dzwonić. Kurde, musiało zadzwonić. Zmiany w naszej drużynie. Stwierdziłem, że Alex Oxlade-Chamberlain zagra od pierwszej minuty. Zmęczona już drużyna, ale no tak jak wam mówię, nie miałem czasu, żeby grać brązowym składem, żeby się zregenerował nasz zespół, więc stwierdziłem, że no niech grają na tej kondycji, jaka jest. Wystarczył nam remis w tym spotkaniu, żeby w lidze pozostać. Nie chciałem spadać, ale jak zobaczyłem ten skład, pomyślałem, no spadniemy, mamy Mirandę, mamy Xaviego, mamy Negredo, Chicharito, naprawdę skład świetny. Pierwsza minuta spotkania, Negredo rozpędzony w pole karne, wpada, strzela, król broni, ale jak świetnie Chicharito przelobował cały mój blok defensywny, nie mam słów. Piękny lob, 1-0 od pierwszej minuty spotkania dla naszego rywala. Kolejna akcja, wybijamy, ledwo co sobie tam radzimy, Negredo strzela, ale król tym razem to wyjął. Pierwsza połowa, jak widzicie, tragiczna w naszym wykonaniu. Wystarczył punkt, ale my dwa strzały oddaliśmy. Tutaj Joveticem dośrodkowałem. Już nawet mi nie zależało, kim ja dośrodkuję. Czy Arnautowiczem, czy Kabeją, czy Barkleyem, kimkolwiek. Już tam podszedł Jovetic, dośrodkował i patrzcie. I gol Arnautowicza. Objęliśmy prowadzenie i uwierzyliśmy. Jeszcze raz Arnautowicz lewą nogą, ale niestety nie dał rady tego Arnautowicz tutaj wpakować. Kolejna sytuacja, 65. minuta gry. Arnautowicz wpada w pole karne, rozpędzony Arnautowicz. Tak, tak. Panowie, tak. To był mój mecz, mimo że po pierwszej połowie oddaliśmy dwa strzały na bramkę, z czego żaden nie był celny, czyli nie skończył się w świetle bramki rywala. A teraz proszę, co robiliśmy. Welbeck i 3-1 w 71 minucie. Tutaj byłem pewny tego, że w lidze zostanę. Nie wiem, z czego się cieszyłem, bo powinniśmy awansować do Ligi Piątej już od razu, a nie się bawić w tą Ligę Szóstą. Tak czy inaczej, prowadziliśmy 3-1 i już byłem przekonany o tym, że w lidze pozostaniemy, jak już mówiłem wcześniej. No tutaj piękna akcja mojego rywala, Chicharito. Warto tą akcję zobaczyć jeszcze raz. Pokręcił całą moją obroną na końcu piękną ruletą. Minął chyba Distin i umieścił piłkę pięknie przy słupku. Kolejna akcja naszego rywala. Isco pięknie wysuwa Chicharito i będzie remis, czy nie? Chicharito! Mamy dużo szczęścia po raz kolejny. Słupek Chicharito na 3 minuty przed końcem spotkania.
Teraz nasza akcja, która już skończyła to spotkanie. Jovetic pięknie się utrzymał przy piłce, piękne podanie Rossa Barkleya do Alexa Oxlade'a Chamberlaina i Chamberlain, on teraz pokaże, że Sterling odchodzi z klubu, ponieważ kończy mu się wypożyczenie, a Alex Oxlade-Chamberlain zastąpi go bardzo godnie. 4-2. Wygraliśmy to spotkanie właśnie w takim rezultacie. Naprawdę odcinek wyszedł, mam nadzieję, w miarę pozytywnie. Nie przegraliśmy w całym odcinku. Dwa remisy i dwa zwycięstwa, co pomogło nam utrzymać się w lidze numer 6. Wiem, brzmi to głupio, ale doliczcie sobie 6 punktów powiedzmy, albo nawet 5. I udałoby się awansować, gdyby nie to, że dwa razy EA nas wywaliła z serwerów, raz wywaliła nas przy stanie 5-2 dla nas w 90 minucie, więc co tu dużo powiedzieć. Mamy 9000 coinsów, jeżeli widzicie jakieś zmiany w tym zespole, śmiało komentujcie. Mi się zostaje z wami pożegnać, podziękować za oglądanie, życzyć wam miłego dnia, trzymajcie się, na razie, cześć!